Cześć, witajcie na kolejnym odcinku. A dziś mamy premierę zdrapki Neonowe trzynaście. Zdrapka za pięć złotych, tak się prezentuje. I co robimy? Zdrap całe pole gry i znajdź symbol trzynaście. Wygrane się sumują. Tabela jest od pięciu złotych do dwustu tysięcy, ale tutaj tylko sześć, więc tak skromnie. Dużo tych, dużo tych małych, a dalej to już wiadomo, się nie znajdzie. Dobrze, ja mam zakupione dziesięć sztuk, <clears throat> więc wydałam pięćdziesiąt złotych. I zacznę sobie tutaj od tej numer dziewiętnaście. No i szukam trzynastki. Jest dwadzieścia sześć, dwadzieścia osiem, czternaście, trzydzieści cztery. <clears throat> Przepraszam, coś mi odebrało głos. Dobra, czterdzieści cztery, trzydzieści dwa, trzydzieści siedem i jedenaście na końcu, więc tutaj ok. Q M B, czyli nic. To sobie wybiorę. Mam któreś tam po kolei, właśnie mi jedna spadła. trzydzieści siedem, ta co zleciała. I mam tak, dziewiętnaście, jest trzynastka, dwanaście, trzydzieści dziewięć, dwadzieścia dwa, dwadzieścia osiem, dalej czternaście, dwadzieścia cztery, dwadzieścia jeden i jeszcze jedna trzynastka, tu dalej nie ma nic. No i tu jest tak piątka i piątka. Dobra, tu widzę kontrolna gdzieś. C C, czyli dziesięć złotych. dziesięć złotych jest. Dobrze, to teraz może sobie tutaj tą numer cztery. No i mam trzydzieści jeden, dwadzieścia trzy, czterdzieści cztery, dwanaście, czterdzieści jeden, trzydzieści sześć, siedemnaście, czternaście, dwadzieścia pięć i dwadzieścia sześć. A tutaj nic. Kontrolne różne. No i kolejna to numer trzydzieści sześć, trzydzieści cztery, jedenaście, dwadzieścia dziewięć, trzydzieści siedem, dwadzieścia osiem, dwadzieścia siedem, szesnaście, trzydzieści dziewięć, czterdzieści trzy i czterdzieści dwa. Dobra, to już dalej nic nie było. I kolejna to numer szesnaście.
czterdzieści cztery, czterdzieści dwa, trzydzieści, dwadzieścia jeden, trzydzieści dwa, trzydzieści jeden, dwanaście, czternaście, dziewiętnaście i dwadzieścia trzy. Ale nawybierałam. No dobra. To może ta. Numer pięć. czterdzieści dwa, dwadzieścia sześć, osiemnaście, trzydzieści cztery, czterdzieści cztery, dwanaście, trzydzieści trzy, trzydzieści, czternaście i dwadzieścia dziewięć. Nie wiem, czy się polubię z tą zdrapką. Dobra, numer dwadzieścia sześć. szesnaście, trzydzieści sześć, czterdzieści, czterdzieści jeden, trzydzieści pięć, czterdzieści cztery, czterdzieści pięć, no dwanaście i czternaście pewnie nie, dwadzieścia trzy i trzydzieści, więc wygranej nie ma. Zostały trzy zdrapki, numer trzy, a jest dziewiętnaście, szesnaście, dwanaście, trzydzieści dwa, trzydzieści pięć, czternaście, trzydzieści sześć, czterdzieści, siedemnaście i dwadzieścia dwa. No i też tutaj nic. <clears throat> Numer dwadzieścia siedem, dwadzieścia dziewięć, dwadzieścia siedem, dwanaście, jest trzynaście, jeszcze jedno, czterdzieści cztery i trzydzieści pięć. I tutaj całe pięć złotych, a na piątkę mamy T. Ok, i ostatnia, numer sześć. A jest jedenaście, dziewiętnaście, trzydzieści dwa, trzydzieści dziewięć, dwadzieścia sześć, trzydzieści cztery, jest trzynastka. dwadzieścia pięć, trzydzieści sześć i dwadzieścia dziewięć. I tutaj też pięć złotych. No dobra. To coś tam jeszcze się pojawiło. Na pięćdziesiąt złotych wydane. Mam odzyskane dwadzieścia. Więc tak lipnie. Jakaś perełka się została pewnie w punkcie. Ja Wam bardzo dziękuję za oglądanie. No i zapraszam na kolejne odcinki. Pa!